Każdego dnia mijamy dziesiątki domów i osiedli, przed którymi rozciąga się równiutko skoszona trawa. Zielone, miękkie dywany. Wszystkie jak od linijki. Czasami pośrodku tej zieleni widać jakąś samotną jabłoń, parę krzaków porzeczek, może niewielkie grządki z ziołami czy warzywami. Ale dzisiaj to już rzadkość. Dominującym widokiem jest trawnik, symbol zadbanego, nowoczesnego podwórza. Pytanie tylko, czy jest to obraz, który odziedziczyliśmy po naszych przodkach? Czy to, co dzisiaj uważamy za standard ogrodu, ma cokolwiek wspólnego z tradycją polskiego domu? W tym odcinku podcastu zapraszam Cię do podróży. Od wspomnień ogrodów naszych babć, przez historię mody na trawniki, aż po refleksję, co tracimy, kiedy dzisiaj zastępujemy ogród użytkowy tak modnym i wszechobecnym trawnikiem. I co możemy odzyskać, jeżeli zdecydujemy się choć w małym fragmencie wrócić do tego, co kiedyś było naturalne.
Zakorzenieni, bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się. Zakorzeniamy się.
Witam Cię w trzecim odcinku podcastu Zakorzenieni. Nazywam się Anna Mazurek. Jestem doktorem nauk prawnych i specjalizuję się w prawnej ochronie dziedzictwa kulturowego. Ale przede wszystkim jestem kobietą zakorzenioną i mocno wierzę w to, że dziedzictwo to nie tylko przeszłość, ale także źródło wiedzy, z której możemy czerpać dzisiaj dla naszego lepszego życia. Tutaj za to z potrzeby serca tworzę przestrzeń dla osób, które chcą żyć świadomie, w szacunku do własnych korzeni i wrażliwych na to, co pozostawimy po sobie kolejnym pokoleniom. Kiedy przypominam sobie zapamiętane z dzieciństwa ogródki. Każdy z nich był inny, ale tak naprawdę to były jednak one podobne. We wszystkich tętniło życie. Żyły kolorami, bioróżnorodnością.
Ogródek babci Anielki był przede wszystkim warzywnikiem. Grządki marchwi, pietruszki, skoper pachnący o poranku, ogórki, seler, buraczki. Wszystko w idealnym, ale takim naturalnym porządku. Tuż obok, przed domem rosła też grusza, czereśnia, a kwiaty wypełniały pozostałą wolną przestrzeń ziemi. Dziadek Staszek miał też ogromny sad orzechowo-owocowy, a w nim również krzewy agrestu, malin, porzeczki. A na podwórzu wystarczającą ilość cienia nawet w najbardziej upalne dni zapewniał okazały orzech i winogrona rozpięte na pergoli nad naszą piaskownicą. Z kolei babcia Hela kochała kwiaty. Przed domem sadziła malwy, białe lilie, piwonie, róże, nagietki i bardzo dużo aksamitków. Pamiętam, jak co jesień pomagałam jej zbierać nasiona aksamitków i nagietków do wysiania na kolejną wiosnę. I oczywiście w tym ogródku nie brakowało także grządki z pomidorami, rzodkiewkami czy szczypiorkiem na poranną kanapkę. I co ważne, ani u jednej, ani u drugiej babci w przeddomowym ogródku nie było tego, co dzisiaj uznajemy za obowiązkowe, czyli nie było trawnika. Była zieleń, ale była to żywa zieleń. Pachniała, dawała cień, przyciągała pszczoły. Proszę teraz ty przypomnij sobie ogródki twoich dziadków oraz przypomnij sobie fotografie starych ogrodów, jakie czasem można jeszcze zobaczyć w albumach czy w internecie. Malwy przy ganku, rząd nagietków przy grządce, kapusta obok marchwi, rabarbar pod oknem. Czujesz to ciepło? Ten spokój? To podcast o dziedzictwie kulturowym, więc przyglądniemy się tutaj temu tematowi szeroko kulturowo. W przeszłości ogródki nie były tylko dla ozdoby. W wielu domach kwiaty miały konkretne znaczenie. Malwy i nagietki sadzono nie tylko dla koloru, ale również wierzono, że chronią dom. Zioła były naturalną, codzienną apteczką. Rumianek na uspokojenie, wyciszenie, babka lancetowa na skaleczenie.
Każdy skrawek ziemi miał swoją funkcję i każdy był ceniony. A tak zwane chwasty często były lekarstwem. Babcie wiedziały, że podagrycznik, mniszek, pokrzywa to nie intruzi, ale rośliny, które można wykorzystać w kuchni czy w leczeniu. No i są to przysmaki dla kur, kaczek. Tak, dawniej każdym źdźbłem kiełkującej na podwórzu trawy czy chwastu natychmiast z radością zajmowały się przecież kury. Kiedy dzisiaj patrzę na krajobraz wsi i miast, widzę ogromną zmianę. W ciągu zaledwie jednego pokolenia wyrzuciliśmy z ogrodów grządki, zioła, drzewa owocowe, a w ich miejsce zasialiśmy równiutko przecinaną trawę. Ale nie stało się to przypadkiem. Historia tego zielonego dywanu ma swoje korzenie daleko stąd, daleko od dziedzictwa kulturowego Polski, a w dodatku wcale nie jest tak stara, jak mogłoby się wydawać. Tak, trawniki nie narodziły się w polskich ogrodach. Ich historia zaczęła się w Europie Zachodniej, a dokładniej w zamkach i dworach średniowiecznej Anglii i Francji. Tam, gdzie zamek był symbolem władzy, wokół niego tworzono otwarte przestrzenie obsiane trawą, z których łatwo można było dostrzec nadchodzącego wroga. Ale z czasem trawnik stał się czymś więcej niż tylko takim praktycznym elementem obrony. Stał się pokazem luksusu. Utrzymywanie ziemi, na której nic się nie uprawia, było synonimem bogactwa. W czasach, kiedy każdy metr kwadratowy ziemi mógł rodzić żywność, przeznaczenie go wyłącznie na zieleń do patrzenia było taką niepisaną deklaracją. Zobaczcie, stać mnie, żeby marnować przestrzeń. W siedemnastym i osiemnastym wieku moda na trawniki przeniosła się do parków arystokratycznych rezydencji. I wówczas w Anglii i Francji pojawiły się rozległe, równo przystrzyżone połacie zieleni, otoczone klombami kwiatów. Był to symbol wytworności i prestiżu. W dziewiętnastym wieku idea ta powoli zaczęła spływać w dół warstw społecznych, trafiając do zamożnego mieszczaństwa.
Ale prawdziwy przełom nastąpił po drugiej wojnie światowej w Stanach Zjednoczonych. Tam, wraz z rozwojem przedmieść, firmy produkujące kosiarki, nawozy i środki chwastobójcze rozpoczęły ogromną kampanię marketingową. Prawdziwy dom ma trawnik. A zdjęcia uśmiechniętych rodzin na tle zielonego dywanu trawy zalały magazyny i telewizję. I takie obrazy to nie jest przypadek. Specjaliści od marketingu doskonale wiedzą, w jaki sposób zadziała to na podświadomość ludzi. W świecie codziennego pośpiechu i problemów podsuwa się człowiekowi umęczonemu życiem wizję prostego, spokojnego życia, które rzekomo może kupić razem z nawozem i kosiarką. W Polsce moda na trawniki przyjęła się na dobre dopiero po latach dziewięćdziesiątych, kiedy ten zachodni styl życia zaczął być u nas symbolem sukcesu. I oczywiście wraz z nim przywędrował cały pakiet, a więc kosiarki, nawozy, chemia do zwalczania chwastów, czyli roślin, które jedno pokolenie wstecz były ogromnie cenione. Kiedy dzisiaj spoglądamy na równy, zielony trawnik, widzimy przestrzeń, która wydaje się czysta, uporządkowana i zdrowa. Ale to tylko wrażenie. A w dodatku to obraz, do którego już mocno podświadomie i świadomie przyzwyczailiśmy się, bo otacza nas praktycznie wszędzie. W rzeczywistości jednak ten piękny dywan to niemal pustynia biologiczna. Na trawniku, który jest regularnie koszony, nawożony sztucznymi preparatami i opryskiwany herbicydami, prawie nic nie może żyć. Brakuje tam kwiatów, które przyciągają pszczoły, brakuje schronienia dla motyli czy trzmieli. Gleba pod taką trawą staje się uboga i z roku na rok traci życie wiele mikroorganizmów, ponieważ chemia i monotonia gatunkowa odbierają jej naturalną równowagę. Oczywiście wiem, że teraz ktoś może powiedzieć, że jego sześcioarowy trawnik nie może przecież zakłócić całego ekosystemu, bo owady mogą przecież sobie na przykład żyć spokojnie u sąsiada. Ale takie rozumowanie, takie rozgrzeszanie swojego trawnika przez każdego z nas w skali całych miast i wsi oznacza coraz mniej owadów zapylających, mniej ptaków, mniej bioróżnorodności.
I to nie tylko kwestia estetyki czy naszej wrażliwości do słuchania śpiewu ptaków wczesnym rankiem, bo od bioróżnorodności zależy stabilność całego ekosystemu, a więc także naszego pożywienia. Zastąpienie ogródków użytkowych trawnikami to nie jest problem tylko przyrodniczy. To również strata kulturowa. W ciągu zaledwie jednego pokolenia zanikła tradycja przekazywania wiedzy o roślinach. Kiedyś dzieci uczyły się od babci czy mamy, jak sadzić marchew, kiedy zbierać miętę, jak zrobić syrop z mniszka. Dzisiaj coraz częściej dzieci bawią się obok kosiarki automatycznej, pracującej przecież non-stop, żeby trawnik zawsze był idealny. Tracimy w ten sposób język roślin, nazwy, znaczenia, wierzenia. Tracimy smak owoców zerwanych prosto z krzaka, a wraz z tym znikają nasze małe codzienne rytuały, które kiedyś budowały więź z ziemią i dawały poczucie zakorzenienia. Współczesny trawnik często jest polem bitwy. Polem bitwy z naturą. Mieszkańcy wydają niemałe sumy na środki chwastobójcze, aby pozbyć się mniszka, koniczyny, babki czy podagrycznika. Paradoks polega na tym, że rośliny te, przez naszych przodków uznawane za wartościowe, dzisiaj nazywamy naszymi wrogami. W dziedzictwie kulturowym naszych przodków mniszek oczyszczał organizm. Koniczyna wzbogacała glebę w azot. Suszone kwiaty koniczyny w formie herbaty łagodziły objawy menopauzy. Babka lancetowata leczyła rany i ukąszenia. Nasze babcie wiedziały, że każda roślina ma wartość, jeśli tylko zna się jej zastosowanie. Wiedziały, że nie ma chwastów, czyli wrogów, z którymi należy walczyć w ogrodzie. Tymczasem współcześnie chemia, którą wylewamy na trawniki, trafia do gleby, do wód gruntowych, a w efekcie do naszego jedzenia i picia. Jest to niestety cichy koszt tej idealnej zieleni. Dziś wielu z nas prowadzi także bezwzględną wojnę z roślinami, które odważą się przebić między kostkami brukowymi.
A przecież to jedne z najbardziej wiernych i wytrwałych naszych sprzymierzeńców. Zauważmy, że mają w sobie tak wielką wolę życia, że potrafią pokonać beton, asfalt i wszelkie inne sztuczne bariery, żeby przynieść nam swoje właściwości lecznicze, oczyszczać powietrze i przypominać, że wbrew wszystkiemu życie zawsze znajdzie drogę do człowieka. Nie oszukujmy się. Moda na trawniki jest utrzymywana nie tylko przez przyzwyczajenie, bo jako takie jest ono naprawdę stosunkowo krótkie w perspektywie pokoleń, ale też, a może przede wszystkim, moda na trawniki utrzymywana jest interesem ekonomicznym. Firmy sprzedające kosiarki, nawozy, środki chemiczne, a nawet usługi pielęgnacji ogrodów żyją przecież z tego, że trawnik wymaga ciągłej troski i oczywiście wydatków. Trawnik to w istocie projekt biznesowy. Ma wyglądać tak, żeby nie był w stanie utrzymać się sam, a przez to właściciel musi ciągle inwestować swój czas, pieniądze i energię w jego utrzymanie jako takiego pięknego, zielonego dywanu. Oczywiście nie chodzi o to, żeby całkowicie zrezygnować z trawnika. Czasem potrzebujemy przestrzeni do zabawy, odpoczynku, spotkań. I wtedy z radością siejmy trawę, ale tylko tyle, ile faktycznie jej nam potrzeba, a na pozostałej powierzchni siejmy na przykład łąki kwietne, które nie wymagają naszej pracy, naszego czasu, które nie wymagają kosiarki, a cieszą nasze oczy i przyciągają do naszych ogrodów bioróżnorodność, czyli prawdziwe życie. Może warto, by choć część ogrodu wróciła do roli, jaką pełniła w czasach naszych babć i prababć? Może właśnie teraz warto posadzić przed domem kilka drzew owocowych, zasiać grządkę marchewki czy kopru, a obok zaplanować miętę i nagietki. To nie tylko przyciągnie pszczoły i motyle, ale też przywróci do naszego codziennego życia smak i zapach dawnych ogrodów. Łąka kwietna ma szansę zaistnieć nawet w samym sercu dużego miasta. Dowodem jest chociażby łąka przy Uniwersytecie Rzeszowskim, założona przez profesora Łukasza Łuczaja, która obecnie tętni życiem owadów i barwami kwiatów, udowadniając, że bioróżnorodność nie zna granic betonu.
Dziedzictwo kulturowe to nie tylko zabytki, dokumenty i architektura. To także codzienne praktyki, które kształtowały naszą kulturę i sposób życia. I właśnie ogród pełen życia jest jednym z takich elementów. Jest przestrzenią, w której splatały się tradycja, wiedza, wierzenia i smak. Może warto więc spojrzeć na swój trawnik i zapytać, czy chcę, żeby moje dzieci i wnuki odziedziczyły po mnie tylko równy, zielony dywan, prawie martwy biologicznie, czy raczej ogród, w którym mogą poznać, dotknąć, posmakować i poczuć prawdziwą, żywą przyrodę. Bo dziedzictwo to także to, co rośnie pod naszymi stopami. Czerpmy więc z mądrości naszych przodków to, co pozwala nam żyć zdrowiej i lepiej. Bo w przyszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Dziękuję Ci za ten wspólnie spędzony ze mną czas podczas tego podcastu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A tymczasem zakorzeń się.
W przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się. Zakorzenieni, bo w przeszłości szukamy przyszłości, która ma sens. Zakorzeniamy się.